Dzień dobry, witam w motoryzacyjnym kabarecie Złomnik. Dzisiaj w tym odcinku wystąpi ze mną samochód Nissan Patrol. Co? A, przepraszam, Nissan Patrol. W moim motokabarecie występowały już różne podróbki Toyoty Land Cruiser, SsangYong Koran, Korando, e, Aro, Łada Niwa. No i teraz dzisiaj występuje ostateczna podróbka Land Cruisera, czyli właśnie Nissan Patrol. Tak wam powiem, że ja to w sumie nigdy nie byłem fanem Patrola i tak naprawdę jak się z tym egzemplarzem zapoznałem, to stwierdziłem, że nie miałem racji, że tak naprawdę Nissan Patrol jest bardzo fajny. To jest bardzo nietypowy i wyjątkowy egzemplarz Patrola, więc jestem przeszczęśliwy, że mogłem przyjechać w to miejsce. Cholera wie w sumie gdzie jestem, tak naprawdę gdzieś pod Łodzią, żeby go nakręcić, ponieważ ma on kilka cech, które go całkowicie wyróżniają na tle całej reszty tych obrzydliwych, paskudnych, zmotanych, zamotanych na śmierć patroli. To jest Patrol Japończyk serii K sto sześćdziesiąt, która była produkowana w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do osiemdziesiąt dziewięć, niektórzy piszą, że do dziewięćdziesiątego roku. Oprócz Japończyka był jeszcze Patrol tak zwany Hiszpan, robiony w Hiszpanii przez firmę Ebro, który na rynek wewnętrzny miał napisane z przodu Ebro, Ebro Patrol. W Japonii się natomiast ten samochód nazywał Nissan Safari albo tam Datsun Safari, coś takiego. Ale najśmieszniejsze jest to, że hiszpański Patrol, Patrol Hiszpan, miał z boku napisane seis cilindros, to znaczy sześć cylindrów. I teraz obczajcie, że jakiś nowy samochód wyjeżdża z salonu i ma z boku napisane, e, słowami, ile ma cylindrów. Na przykład B M K dwieście osiemnaście i ma z boku napisane Drei Zylinder. I ludzie muszą zapłacić za to, żeby B M W ten napis usunęło. To jest świetny biznesplan dla B M W. Ja uważam, że powinni mi za to zapłacić jakieś honorarium. Ogólnie jak chcecie coś się więcej dowiedzieć o motoryzacji hiszpańskiej, to jest na moim sklepie, e, darmowy e-book na ten temat. A tymczasem wróćmy sobie do Patrola K sto sześćdziesiąt. To jest wersja oczywiście krótka, przez co wygląda śmiesznie i nieproporcjonalnie. Ja nie bardzo kocham krótkie terenówki, bo one są dziwne, bo mają tutaj, e, sporo miejsca, a tutaj mają od razu koło i one tak wyglądają, tak jakby się miały do tyłu przewrócić czy coś takiego. Jest to również wersja, e, cabrio, ponieważ cały ten element tutaj plastikowy jest zdejmowalny i wtedy występuje tak zwany balkon, czyli auto z balkonem z tyłu, gdzie mamy, prawda, e, tutaj mamy blachę nad, e, kierowcą, a tutaj mamy normalnie otwartą część. I jak mówi właściciel, który to auto wykorzystuje do turystyki, normalnie można z tyłu położyć materac i sobie spać. Tutaj nam nie pada, a tutaj mamy, prawda, tego ładny widoczek. Kiedyś znalazłem w polskich ogłoszeniach, nie wiem do dzisiaj skąd się tam wziął, Nissana Patrola długiego, który miał okrągłe lampy, ponieważ na początku produkcji ten samochód miał okrągłe lampy, ale to był jedyny egzemplarz, jaki widziałem w Europie z okrągłą lampą.
Ten już ma te prostokątne lampy Koito, które latają chyba we wszystkich japońskich samochodach. Ja znam kilkanaście przynajmniej modeli, z pamięci mogę wymienić, które mają tę lampę. No i piękny jest ten ogromny napis Nissan, już się większego nie dawało zrobić. No i nie ma korporacyjnego logo Nissana, tylko jest normalnie elegancko napis. Ale najlepszy skit się kryje pod maską tego samochodu i, i to, co mnie zachęciło, żeby się wybrać do Łodzi i go nakręcić, to właśnie jest tutaj pod spodem, pod maską. I teraz uwaga, to wam pokażę. Uwaga, to nie jest patrol kolejny z dychawicznym dieslem kle, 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 tylko to jest patrol z silnikiem z dwieście osiemdziesiąt zetki, czyli dwa osiem benzyna rzędowa szóstka serii L dwadzieścia osiem na gaźniku. To już jest drugi silnik w tym samochodzie, poprzedni niestety zmarł, ale został znaleziony inny, oryginalny silnik od Patrola e, właśnie benzynowego. I to jest benzynowy Patrol dwa osiem, dzięki czemu tym samochodem można normalnie podróżować po szosie z prędkością przelotową typu dziewięćdziesiąt, sto, nawet sto dziesięć. Oczywiście tam, gdzie to jest dozwolone i nie umrzeć z powodu hałasu i huku. E, oczywiście też on sporo pali paliwa, ale tu jest akurat zasilany L P G, więc nie jest za drogo. Jest to najlepsza konfiguracja do tego samochodu. Właściciel mówi, że długo szukał takiego auta, e, i że w Polsce zna jeszcze co najmniej kilka egzemplarzy benzynowych patroli, z czego ponoć gdzieś w Szczecinie jest jeszcze patrol z czterolitrowym silnikiem benzynowym, także grubo jest. Tutaj zwracam uwagę, jak to wszystko jest pięknie na wierzchu. Na przykład tutaj jest normalnie kolumna kierownicy, która tutaj sobie idzie do przekładni i tak dalej, i tak dalej. Tam widać skrzynię biegów daleko w tle, chyba jej nie widać, bo za ciemno jest troszeczkę. A tutaj napisane jest na filtrze powietrza Tsuchiya, Tsuchiya jak ten mistrz driftu Keiichi Tsuchiya. I teraz tak, ten silnik jest zasilany gaźnikiem Webera. Jakby to była dwieście osiemdziesiąt, to miały trzy gaźniki albo wtrysk, tu jest pojedynczy gaźnik. Oraz co ciekawe, chociaż to są lata osiemdziesiąte, ale Europa, więc muszą być spaliny lepszego sortu, więc ma również zawór recyrkulacji spalin. O. No i wiadomo, że patrole słyną z tego, że się przegrzewają, ale to dotyczy diesli, jak się okazuje nie tylko. Jak się okazuje, ten silnik też tak średnio sobie radzi z chłodzeniem, jak jedzie się nim wolno. Czasem podobno pompa wody troszkę nie daje rady, blok jest bardzo długi i ten płyn się nie rozprowadza tak dobrze, jak się powinien rozprowadzać. No ale to nie ma znaczenia, jak się delikatnie jeździ, jest się ostrożnym i tak dalej, i się o tym wie, i się czyści chłodnicę i to, i tamto, i to będzie jeździć. No i to jest uczciwy dostawczak, ma z przodu resory wielopiórowe i ma oś, która jest sztywna jak atmosfera na pogrzebie.
Także naprawdę tym można jechać w teren, tylko czy należy? Bo to nie jest samochód, moim zdaniem, do upalania, topienia w błocie i tak dalej, tylko to było auto użytkowe dla rolnika i w taki sposób należy je rozpatrywać. Tak naprawdę to was oszukałem z tym silnikiem, bo ja nawet nie wiedziałem, że to jest benzynowy. E, co innego mnie zajarało w tym patrolu. Bagażnik na razie wam pokażę. Tu się wciska, wtedy się szyba unosi, wtedy coś można wrzucić do środka. Potem tutaj klameczka, tak, o bęc i mamy otwartą burtę. I teraz, co mnie w nim zachwyciło, to jest niebieska tapicerka. I to tam nie taka trochę sobie niebieska. W tym samochodzie całe wnętrze, wszystko jest niebieskie. Poczynając od tego, że tutaj jest oryginalny dywan. Nie wiem po co dywan w aucie dla rolnika, żeby świnia miała miękko, jak na targ jedzie, czy o co chodzi, nie wiem. Ale w każdym razie z tyłu jest wyłożone niebieskim dywanem. Niebieskie są boczki, niebieskie są siedzenia i to nie tylko tapicerka, ale też ten blaszany element ochronny tutaj z tyłu jest niebieski. Co więcej, sprzączki pasów i same pasy, same pasy też są niebieskie. Jest to po prostu niewiarygodne i wygląda absolutnie wspaniale. I jaram się tym jak kamienice w Łodzi. A przy okazji ten bagażnik, chociaż to jest wersja krótka, jest całkiem spory. No i oczywiście można go powiększyć, składając sobie tę kanapę, czego akurat mi się nie chce robić, więc idziemy siadać za samym sobą. Znaczy ja idę siadać za samym sobą. Tutaj jest wajcha od otwierania fotela. Fotel się otwiera tak o. Potem trzeba go jeszcze przesunąć do przodu. No i dobra, bo siedzę, nie? I jest bardzo fajnie, bo jest tak amfiteatralnie, ta kanapa jest bardzo wysoko, jest o wiele wyżej tylna kanapa niż przednie fotele, więc siedzę w bardzo fajnej, naturalnej pozycji z nogami w dół, a nie do góry. Na głowę mam dość miejsca, ale teraz ten fotel muszę jakoś zawinąć z powrotem. O tak. I dopiero teraz siedzę za samym sobą i tutaj jest względnie wygodnie. Mógłbym tak jechać na wycieczkę. Daję radę. Teraz muszę stąd wyjść. I teraz spójrzcie sobie na tę niebieską tapicerkę i na tę krateczkę i na tę kolorystykę i na tę kierownicę sportową też w stylu Nissana dwieście osiemdziesiąt, chyba tak mi się wydaje. W każdym razie wygląda jak z auta sportowego, a nie jak z terenówki. Jest ten egzemplarz po prostu wspaniały i jestem zachwycony, że nikt go nie zmotał i nie zrobił z niego kolejnego potwora do tego, żeby zniszczyć kolejny kawał przyrody. Tylko go używa do celów turystycznych. To jest wspaniała sprawa. Teraz wam pokażę wnętrze, co tutaj jest i do czego idzie.
Zaczniemy sobie od mojego ulubionego gadżetu w tym wnętrzu. To jest oryginalne radio akcesoryjne, które można było dokupić do tego samochodu w salonie. I ktoś je dokupił i był to prawdopodobnie pierwszy właściciel tego auta Niemiec, który miał je przez trzydzieści lat. Jest to radio w obudowie takiej ogromnej, ma odtwarzacz kasetowy, ale ma też wejście na płyty C D. Dziwne, bo w latach osiemdziesiątych, tak? I ma ręczną, ręczną skalę z napisem tuning. I ma też ręczny equalizer, to jest barwa tonu, balans, głośność i tak dalej. Wygląda to przepięknie, old school pełnym ryjem, a jeszcze lepsze jest to, że pasażerowie w tylnym rzędzie mają głośnik, który pozwala im słuchać muzyki nogami. Spójrzcie, nawet blendy przeciwsłoneczne są niebieskie. Niebieski jest też uchwyt do trzymania się podczas jazdy po wertepach. Taki wielki tutaj zamontowany, ogromny, wygląda naprawdę genialnie. Tutaj mamy panel nawiewów, który w tym samochodzie jest tak śmiesznie wygięty. Normalnie w tych autach japońskich ten panel nawiewów jest jakby taki sam dla każdego samochodu, tylko że tutaj on jest wygięty, co nie pasuje do reszty deski, która jest kompletnie płaska, więc nie wiem, kto to wymyślił, pewnie jakiś Japończyk. Jest pięć biegów, jest oczywiście dźwignia do sterowania napędami, do czego dopiero przejdę. Światła awaryjne, bardzo śmieszny jest włącznik świateł awaryjnych, bo wygląda jak zapalniczka, a to są awaryjne, o. I je się wyciąga, a nie wpycha. Tu jest włącznik ogrzewania, a nie, tfu, tu jest, tu jest włącznik ogrzewania tylnej szyby i włącznik wycieraczki tylnej szyby, o dziwo, w tym miejscu się znajduje. A tu jest jeszcze taki elegancki schoweczek, który się otwiera o, w ten sposób, prawda? O, jak w nowoczesnym aucie. No i mamy wskaźniki, to jest niezła faza, bo zobaczcie, tu jest od jasnej cholery wskaźników. Jest woltomierz, jest ciśnienie oleju, jest paliwo, jest e, temperatura cieczy chłodzącej, jest oczywiście prędkościomierz do stu osiemdziesięciu na godzinę w japońskim stylu i też podobnie jak Pontiac Trans Am ma licznik główny kilometrów z licznikiem dziesiętnym na końcu, też nie wiem po co, ale chociaż jest to wersja benzynowa dwa osiem, czyli taka mocniejsza, sportowa i tak dalej, nie ma obrotomierza. Nie spotkałem się z zegarami, żeby był woltomierz i ciśnienie oleju, ale żeby nie było obrotomierza. Chociaż może w Baleronie. Korbeczka jest chromowana, klameczka jest niebieska i uchwycik też jest niebieski. Trochę to się do siebie nie pasuje, ale nie szkodzi, bo i tak to wygląda wspaniale. I w ogóle japońskie samochody z kolorowymi wnętrzami to jest coś, co zawsze powoduje u mnie. Teraz uwaga, napędy. Co tutaj jest napisane? Ewentualnie co tu pisze? Tu pisze automatic. A wiesz pan, co to znaczy? Że nie trzeba jak zwierzę wychodzić z samochodu, jak właściciel jakichś gazów, ułazów i nie wiem, Opli Frontera czy innego świństwa. Muszą wysiadać z samochodu i brudząc sobie swoje piękne dłonie, dopinać przednie piasty, żeby były cztery na cztery. Tutaj nie muszą, bo są piasty automatyczne i one się same dopinają i to, uwaga, po trzydziestu ponad latach działa, funkcjonuje i jest tak, jak powinno być. Dobra, teraz będę jechał patrolem dwa osiem.
Oczywiście. Szkoda, że nie V osiem, nie? Wszyscy teraz te V osiem przekładają do Patrola i robią z tego auto amerykańskie. Bez sensu. Jak chcesz mieć auto amerykańskie, to sobie kup amerykańskie. A teraz palimy. dwa osiem. Benzynka z L P G. Ręczny. No i jedziemy. Bardzo fajna dźwignia biegów, taka pochyła, jak w przedwojennych Oplach. No i oczywiście terenóweczka jest rzetelna, bo widzę całą maskę przed sobą i ta maska jest bardzo długa, no bo gdzieś te sześć cylindrów się musi zmieścić. I ma świetny dźwięk, bo ja jestem przyzwyczajony jednak do tego, że albo terenówka klekocze dieslem, albo ma ten mały, śmieszny benzynowy silnik, jak te wszystkie Suzuki, Samuraje i tak dalej. A tutaj czuć ten power. Doceniam ten samochód szczególnie za to, że te patrole z lat osiemdziesiątych, zwłaszcza już te takie wąskie K sto sześćdziesiąt, a już nie te G R y i tak dalej, to to właściwie już zniknęło, jeżeli chodzi o oryginalne egzemplarze i to idzie w górę z ceną, chociaż nie jest Land Cruiserem, a to jest egzemplarz w pełni oryginalny, niezmotany, niezmasakrowany. Ja, chociaż jestem fanem aut terenowych, bo one są użytkowe, ja bardzo lubię auta użytkowe, to zupełnie nie jestem fanem robienia z nich potworów, które służą do tego, żeby się utopić w błocie po pas albo po szyję i potem się jarać tym, że się szło czterdzieści kilometrów pociągnik. Uważam, że samochód terenowy jakby ze swojej natury służy do tego, żeby wykonywać jakąś sensowną pracę. Nawet jeżeli tą pracą jest tylko wożenie e, świniaka z miejsca na miejsce, e, na tarki z powrotem, to jednak to jest auto do pracy e, i robienie z niego potworka jest po prostu tak naprawdę niszczeniem go. Także sorry, offroaderzy, przykro mi bardzo motacze, ale ja was nie kocham. Tu jest dźwignia od napędów, o teraz jest dwa H. Jak chcemy cztery H, no to oczywiście tak sobie robimy. Wiadomo, że musi być na luzie, to jest oczywista rzecz. Teraz są cztery napędy, potem jest N, czyli w ogóle napęd jest rozłączony, a na końcu jest L, czyli reduktor. Ta dźwignia chodzi bardzo łatwo i bardzo płynnie, to jest super, bo pamiętam, że w moim Suzuki chodziła z pewnym oporem. No i teraz mamy reduktor, więc sobie damy dwójeczkę i zobaczymy, jak idzie na reduktorze. O, skubany. Na dwójeczce jedzie trzy na godzinę. Dajmy mu ognia na reduktorze. O, piętnaście na godzinę i trójeczka. Tak trzeba żyć. Teraz będzie herezja oczywiście, bo ja jeździłem Land Cruiserem siedemdziesiątką z dieslem dwa osiem, tym długim, co był u mnie na filmie i on był bardzo fajny, ale jeździłem też Land Cruiserem siedemdziesiątką krótkim z dieslem dwa cztery i on nie był wcale fajny, a to znaczy, powiem tak, ten Patrol jest fajniejszy niż był tamten Land Cruiser. Ma ładniejszą deskę rozdzielczą i oczywiście z tym silnikiem benzynowym jest cichszy i przyjemniejszy oraz o dziwo ma więcej miejsca, jest wygodniejszy. Także e, ja jestem hardkorowym fanem Land Cruiserów.
I nawet kiedyś miałem taki samochód, ale gdybym miał postawić koło siebie Land Cruisera krótkiego siedemdziesiątkę i to, to chyba wygrałby Patrol. Przepraszam wszystkich fanów, a w sumie nie przepraszam fanów Land Cruiserów, bo jesteście tak samo stuknięci jak fani Patroli. Oj, przyjechaliśmy właśnie na Księży Młyn, zaraz wam pokażę, jak tutaj się wszystko elegancko przedstawia. Chciałem wam pokazać jedną piękną rzecz w Łodzi. Tą rzeczą jest dzielnica Księży Młyn. To jest taki zabytkowy zespół fabryczno-mieszkalny, który powstał tutaj w dziewiętnastym wieku z inicjatywy fabrykanta łódzkiego o nazwie, o, pfu, o nazwisku Scheibler. Ten Księży Młyn jest cały wpisany oczywiście do ewidencji zabytków, ponieważ te wszystkie budynki tutaj są jak najbardziej zabytkowe, oryginalne i tak dalej. Część tego jest troszkę w ruinie, część tego jest troszkę w remoncie. W każdym razie jest to bardzo piękne miejsce, bo są to zachowane tak naprawdę zabudowania dziewiętnastowiecznej fabryki i związanej z tą fabryką rezydencji mieszkalnej właściciela oraz oczywiście tak zwanych famułów, czyli domów mieszkalnych dla robotników. No i ten Księży Młyn jest naprawdę wspaniałym takim e, przykładem, jak wtedy się wyglądała Łódź, jak się rozwijała, jak to wszystko tutaj po prostu wyglądało za czasów tej ziemi obiecanej. Ja nie będę wam szczegółowo opowiadał historii tego miejsca, bo wszyscy mają Wikipedię, mogą sobie sprawdzić, ale spójrzcie, jak to pięknie wygląda. To wszystko jest takie oryginalne, nierestaurowane, taki naprawdę łódzki paskudnik, można powiedzieć. Ja robię książkę o Warszawie w tym klimacie, z takimi, z takimi miejscami, ale w Łodzi to tych miejsc po prostu jest tysiące. I po tej stronie jest ładna, zabytkowa, zrewitalizowana remiza strażacka z wieżą obserwacyjną, gdzie nawet stoi przed wejściem motopompa strażacka, o tutaj ją widać. No i z tyłu oczywiście lekko jeszcze zrujnowane zabudowania fabryczne, jeszcze nie wszystko jest zrewitalizowane. Co ciekawe, to auto jest całkiem wysokoobrotowe i świetnie się czuje przy wysokich obrotach, wtedy ma najwięcej mocy, więc nie trzeba mu od razu dawać koniecznie piątki, tylko właśnie można jechać na troszkę wyższych obrotach i wtedy auto jest elastyczne i jak się potrzebuje przyspieszyć, to normalnie się zbiera jak osobowy. I to już cała moja wycieczka patrolem K sto sześćdziesiąt dwa osiem benzyna do Łodzi i na Księży Młyn. Było super, wóz jest super. Tutaj towarzyszy mi pies Beza. Znaczy to nie jest mój pies, ale nieważne. Ważne, że jak się wam podobało, to sklep kropka zlomnik kropka p l. Sobie wejdźcie, sobie coś kupcie, naklejkę, albo jak są akurat, albo plakat, albo e-book, albo coś. No i to już wszystko, nara.